Cześć, siemanko, z strony Skitt, witajcie w kolejnej odcinku serii Dark Forces 2. I w dzisiejszym odcinku walczymy z bratami Sithów, także Gorcem i Picem.
It is a mystery why one withholds one and Pick wins.
Kurczę, nie lubiłem tej walki nigdy.
Even though one is a miniature version of the other, they look nothing alike.
Nie pamiętam, którego pokonywałem najpierw, ale chyba małego albo dużego. <laughs> Zobaczymy, jak pójdzie.
They also don't battle alike. Pick is the energy and Gork the counter. They are the clashing balance of opposites, one the voice, the other the body. This combination is deadly.
Dobra, jeszcze save'a musimy wykonać, bo nie mam save'a na tą mapę. Także to jest akurat no niewygodne, ale wiecie, jak zginę, no to będzie lipa. A tutaj akurat niełatwo jest nie zginąć, szczerze. Możemy spróbować się najpierw zająć dużym. Powinienem sobie speeda dać, bo on nie będzie się tak ruszał szybciutko. A dla nas to będzie oczywiście łatwiej, co nie? Bo my będziemy szybsi. Będziemy mogli sobie omijać go. Dobra, duży leży, ok, mamy progres. Ten tam w ogóle utknął, to nawet nie ma o czym gadać. Ale zapiszmy sobie, wiadomo jak to jest z fightami. To nawet w sumie dobrze, że utknął. No ale jest mały jak Yoda, więc wiecie, on jest bardziej zwinny. No i właśnie, on też się chowa. Co nie jest dla nas oczywiście łatwe. Musimy sobie widzenie odpalić. Dlatego bardzo ważne jest to. Teraz tak, musimy się podleczyć. Weźmy sobie bakty. Tam na szczęście mamy kolejne. Od razu sobie weźmy zapas w razie W. Z małym jest najgorsza walka, co nie? Bo jest po prostu mały i jest szybki. A że się chowa, to jest drugi jego atut oczywiście. O, czekajcie, musimy odpalić sobie, bo on zaraz znowu się schowa. Komendy mi się włączyły, cholera. Trudno, straciłem trochę życia przy tym, ale to tak już bywa. Nie zwróciłem uwagi, nawet nie wiem, gdzie się komendy włącza. Czy pod F, T włączyłem kiwie. Chyba pod T prawdopodobnie. Dobra, musimy teraz zejść na dół. A, trochę nogi sobie poobijajmy. Tutaj nic nie ma, cholera. Nic nie było, niedobrze. Ale czekajcie, co jest? Powinno się coś nam otworzyć, z tego co pamiętam. A tu nic się nie otwiera, nic nie możemy zrobić. Czekajcie, nawiew.
88's brain is heavier than I imagine.
Dobra, dopiero teraz załapało, co nie? No tutaj nie ma sekretów, więc to tyle, jeżeli idzie o powiedzmy 11 misję, więc pędzimy do 12. No i od teraz możemy już sobie używać mocy. Jak wspomniałem, pójdziemy full LS, to jest nasze zdrowie, więc tego skilla bierzemy na maksa. No i co? Lecimy w takim razie z kolejną misją, ucieczka z mapą. Więc mamy mapę, możemy wrócić. No i będziemy musieli do Doliny Jedi dotrzeć, co nie? Okej, to wracamy na górę po zabiciu naszych przeciwników, braci dwóch Sithów.
Jan, can you pick me up at the top of this can?
Czekajcie, muszę sobie zmienić myszkę. I dobra, idziemy teraz tak prosto przed nami. Mamy PD. Powinni być kolejni przeciwnicy. Wskoczymy na... O, czekajcie, nie mam tego, co trzeba. Tu weźmiemy sobie tarczę, mamy bak, to jest nam niepotrzebna. Głównie to tracimy naszą tarczę, co nie? Nasz pancerz tak naprawdę, a nie, że tutaj byśmy tracili HP w dużych ilościach. Dobra, tam nie musimy biec, tam jest dosłownie to samo co tutaj. Mogliśmy z tej albo z tej strony iść. Teraz tak, schodzimy na dół, tu idziemy. Teraz tak, tutaj już się nam pokazuje szturmowiec, więc go ściągamy. Mamy kolejnych. Także ich pełno. No i musimy zejść na dół. Czekajcie, mamy IPD, to od razu rozwalmy. Tu jest drugi. Zmienimy broń, bo mało amunicji mamy. Czekamy na windę, pojedziemy na dół, znajdziemy sobie najpierw sekrety, zaczniemy od tego standardowo. Zresztą i tak musimy pójść dołem, więc to jedno wsio. I dobra, mamy pierwszy sekret znaleziony. Teraz czekajcie, bo nam znowu IPD wyskoczy. No i dobra, teraz tak, jeżeli ktoś potrzebuje bakty, to mamy baktę kolejną tutaj. My akurat nie potrzebujemy, ale pokazujemy, że jest. Ok, tutaj mamy pole siłowe, to musimy je wyłączyć. O, zapomniałem, że działko jest, dobra. Ale już po działku idziemy po drugi sekret od razu, który się znajduje tutaj. Zrobimy teraz tak, odpalimy sobie nasze widzenie. O kurczę, nie mogę, czekać, nie mogę przesunąć na widzenie. I teraz tak, jeżeli my się musimy dostać, tu biegniemy, tu na górę wskakujemy. Teraz potrzebujemy wyskok. O, pierwszy. Aj. Tu się nam nie udało, musimy jeszcze raz skoczyć. No, to jest tutaj najgorsze, jeżeli idzie o to, bo musimy właśnie tym wysokim skokiem się bawić. Aj, znowu się nie udało.
Dobra, jeszcze raz spróbujemy. Wtedy tak ładnie mi to wyszło. O, dobra, skoczymy sobie w ten sposób, pójdziemy tu. No i dobra, i teraz robimy tak, jeszcze raz to widzenie odpalę, żebyście... O, nie mamy mocy przez skakanie, ale dobra, tutaj zeskakujemy, mamy moc. Boże, sekret mamy, czekajcie, baktę wciągnę jedną, drugą, to ją od razu zgarniemy. No i możemy lecieć dalej. Dobra, tu jest tarcza, no nie, to jest energia, dobra, to ją chrzanimy, nie jest nam potrzebna. I teraz tak, idziemy tutaj dalej. Tu zobaczmy, czy coś będzie się chować. No musimy poczekać, aż energia się odnowi. Ale z tego co pamiętam, to tu był sekret. Nie, to nie tu, cholera. No dobra, to idziemy dalej, ale wydaje mi się, że było takie jedno pomieszczenie. W sumie mogliśmy tymi skrzyneczkami sobie tutaj normalnie wskoczyć. No dobra, znalazłem ostatni, czwarty sekret, także wracamy do pomieszczenia, gdzie byliśmy wcześniej, więc tu gdzie skakaliśmy, gdzie mieliśmy drugi i trzeci sekret i poszliśmy nie do tych windek, które powinniśmy. Także wjeżdżamy sobie tą windą na górę i mamy tutaj do rozwalenia wielką skrzynię, więc to był nasz czwarty sekret. Okej. O, coś do mnie strzela. Szturmowiec. Okej. To w sumie co nam to dało? To nic mi to nie dało. Tu mamy żółty klucz. Żółty klucz powoduje, że powinniśmy tutaj pojechać na górę. Tutaj mamy coś do otwarcia. Okej, otwiera nam się to. Ogniwo dostaliśmy. Okej, pozbierajmy sobie amunicję, pancerze. To wszyściutko, co musimy ogarnąć. Nie mamy czerwonego klucza. No dobra, okej. Musimy się na razie wrócić. No, a winda jeszcze do góry pojechała, okej. Zielony klucz dostaliśmy. No dobra, ale zielony klucz. Do czego nam potrzebny? Zjedziemy tu na dół. I w sumie zrobimy jeszcze... O, czerwony klucz, dobra, bo zanim nam to zjedzie, to teraz zrobimy tak, skoro mamy zielony klucz, zjadę na dół. To jest żółty, czerwony, nie widzę zielonego koloru. Ok, zjedźmy na razie na dół. I wrócimy tu, gdzie byliśmy przed chwilą, ponieważ to mnie inspiruje i mam wrażenie, że my tam będziemy musieli się dostać. Próbujemy w takim razie.
Okej, teraz zrobimy tutaj skok, super. O proszę, i mamy niebieski klucz, okej. To dobrze nawet, że tutaj wskoczyliśmy. No ale czekajcie, bo teraz przydałoby się nam zejść. O, super. Możemy tędy, będzie nam łatwiej, nie będziemy musieli do windy wskakiwać. Teraz możemy jeszcze raz pojechać na górę, bo już sprawdziliśmy, co mieliśmy sprawdzić. Weźmy tak, no musimy pojechać chyba znowu tym, bo raczej nic innego nie ma. Czekajcie, tam był czerwony klucz, to chodźcie, pójdziemy zobaczyć, co nam to da. Otwieramy, dobra, to jedzie dalej. Weźmy sobie lekarstwo, bo mamy 98 mieliśmy, ale o tam pół biedy. Dobra, jedziemy na górę. O, tu niebieskie, a możemy wyżej pojechać? Nie, wyżej nie pojedziemy. To w sumie dobrze, że mamy ten niebieski klucz. To pojedzie znowu. O, dobra, był jakiś oficer. Tu jeszcze za nami coś jeździ. A, samochodzik, ok. To go możemy zostawić na razie. Mamy bakty, mamy pancerze, to nam się nie przyda. Teraz możemy go rozwalić. O, zielony klucz, także idealnie, że tam wcześniej zebraliśmy go. Dobra, poszło. Cel misji wykonany. Kurczę, to na pewno tak ma być. Wydaje mi się, że jeszcze jakiś jeden sekret jest. Czekajcie, gdzie my jesteśmy? My tutaj idziemy gdzieś na górę. A, wydaje mi się, że to koniec mapy. Ja bym się cofnął, bo mi się zdaje, że jeden sekret jest. Tam przy skrzynce, gdzie jechaliśmy windą właśnie na górę. Więc cofniemy się tam. Dobrze, mamy to wszystko. A, będziemy musieli poprzesuwać znowu to, dobra. Wydaje mi się, że tam coś jednak było i tam mogłem coś zostawić. Dobra, zejdźmy na dół. I zaraz się okaże, czy na pewno wszystko mamy. Dobra, teraz tak, tutaj zjeżdżamy z powrotem. Ona pewnie pojedzie na górę. To my czekamy, bo my chcemy na dół. Nie tu, jeszcze niżej, abym zleciał. Dobra, teraz czekamy na tą windę, bo to było tam na dole.
Okej. No i tu. Tu ja mam wrażenie, że tu za ścianką wcześniej coś było, więc to by było w ogóle dziwne. Czekajcie, odpalmy. No brawo. Brawo, chciałem przesunąć się i ten... Użyć bakty, no ale dobra, przynajmniej skoczę na górę. Tam jest w ogóle pancerz, co jest śmieszne. No daję wiarę, że tutaj był sekret, co nie? Kurczę, może nie? Teraz to jest dopiero dobry wał. No może być, że były trzy, ale wydaje mi się, żeby były cztery raczej tutaj. Tu coś było związane z tą skrzyneczką. Nie chcę skakać, bo znowu walnę w łeb się. Zobaczmy. Może gdzieś tu pod windą było coś ukryte, w co wątpię. Nie. Dobra, jedźmy jeszcze raz na górę. Ja bym powiedział, że mi ta skrzynka nie daje spokoju, co nie? No nie, za cholerę, za cholerę nie mogę się tu dostać, co nie? Mam wrażenie, że tutaj coś było. No dobra, no nie to nie. Zobaczymy na koniec etapu. Najwyżej będę dogrywał to i tyle, bo co ja mogę zrobić? Dobra, to wracamy na górę. I zobaczymy, czy pamięć mnie nie myli, czy rzeczywiście gdzieś czwarty sekret jest i będę musiał go poszukać ponownie. No, dawaj, przesuwaj się. Nie przesuwa się, okej, dobra, to już jest. To jak to jest? Jedno się przesuwa, jedno nie. A, bo to poziomy, dobra, okej. Dobra, lecimy na górę i zobaczymy, co i jak wyjdzie z tego. Czekajcie, spadłem? Tak, spadłem. Nie no, na pewno sobie polatać nie możemy, co nie? Ej, bez kitu. Ło, co tu kaman? Kurczę, może jakieś zejście było gdzie indziej? Czekajcie. Gdzie teraz się zgubić z tym? To wychodzi na to, że jest inne zejście. O, jest inne zejście, dobra, okej.
Cel misji wykonany. Także zaraz się okaże, czy mamy ten czwarty sekret, czy nie. Przebiegniemy się naokoło, ale tutaj już nic nie widać. Dobra, oficerki padły. Dobra, to padło. To w sumie wyskoczymy z miejsca, gdzie na początku chcieliśmy wejść, na starcie.
Where is that Jen?
Gdzie nasza Jenny? Leci sobie, okej.
I think that should do it, Ouija.
Powinno starczyć, zobaczymy. No, i mamy mapkę. Ale ruinki trafiliśmy, żeś. Piękne normalnie. Będzie co zwiedzać, po czym skakać, co nie?
The valley is being prepared for you, my lord.
Very good, Saris.
Ten to wiecznie małbow jakby był naćpany.
I can see Jerek's men. They've already gotten their hooks into this place. I've got to get to the top of that tower.
You're just gonna get into more trouble.
That's when you bail me out.
No i dobra, dotarliśmy na zaginioną planetkę, także to by było tyle w tym odcinku, jeżeli idzie o 11 i 12 misję i co? Zobaczymy, co na tej planecie Jedi będzie w kolejnym odcinku, także trzymajcie się i do zobaczenia, na razie.